Wszystkich miłośników wędkarstwa. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować modyfikacje, jakie poczyniłem w swoim pontonie. Jak widać, nie jesteśmy nad wodą, tylko gdzieś tam na łące, ale to nieistotne w tym momencie. Otóż tak, kupiłem ten ponton jako ponton bez kila. Zwykły po prostu, to jest ponton, który ma trzy metry i nie miał on właściwie nic. To był tylko ponton, podłoga i wiosła. I tak, dokupiłem sobie do niego kila, ponieważ jak pływałem bez kila, no to po prostu znosiło ten ponton. Yy, nosiło go na wszystkie strony, bo jakiś większy wiatr to po prostu z jednego brzegu na drugi to był moment i spychało mnie. Natomiast kil powoduje to, że wypycha się podłoga i ten ponton się po prostu lepiej, lepiej trzyma wody, to raz, a dwa, lepiej się pływa. Po prostu podczas manewrowania silnikiem nie, nie, yy, nie skręca ten ponton dziwnie w lewo, w prawo, nie myszkuje, tylko po prostu płynie zgodnie ze swoim kursem. Oprócz tego, oprócz tego dokleiłem mu tutaj na całej długości taką płetwę. Dosyć łatwo to było wkleić. Klejem takim do, do pontonów przeznaczonym. Powiem szczerze, zwijam go za każdym razem, rozwijam, wszystko się to trzyma, nie, nie odchodzi. Za kila dałem mniej więcej jakieś dwieście parę złotych. Jest to oryginalny kil Kolibri. Wkleja się go tak jak tutaj widać. Tu jest taki pasek do końca. Wkleja się go tak samo tym klejem do pontonów. Fajnie to trzyma. Dodatkowo tutaj, jak widać, tu jeszcze taki jest jeden, jedna taka poduszka, którą się też wkleja. Tu jest na końcu. Plus wkleja się go tutaj właśnie przy samej pawęży. Jak widać, wszystko się to ładnie mocno trzyma. Nie ma z tym problemu. Teraz go napompuję, pokażę Wam, jak to wygląda po złożeniu bez napompowanego kila i z napompowanym kilem. Więc do dzieła.
Mam do tego używam taką zwykłą pompkę kupioną, jakiś chiński badziew. Jest to pompka, która pompuje, no, trzeba otworzyć po prostu zawór. Na zamkniętym otworze nie jest w stanie to napompować, więc trzeba, więc trzeba odkręcić zawór. To jest takie wstępne pompowanie, bo dopompowuję zawsze zwykłą pompką nożną, ale dosyć szybko to idzie, zaraz Wam pokażę. I można też wypompować. W podłodze trzeba było sobie wyciąć dziurę, jak tutaj widać. O. Normalnie otwornicą do drewna pod odpowiedni wymiar. No oczywiście trzeba wyciąć otwór troszeczkę większy niż jest sam zawór, żeby to ładnie lekko wchodziło. Jak widać, podłoga nam ładnie weszła. Kil się ładnie, zawór na kil się ładnie schował. No i pompujemy teraz. Ok, ponton napompowany. Teraz wam pokażę, jak on wygląda od spodu bez y, napompowanego kila. Więc tak jak widać, podłoga jest w miarę równa. Tutaj ta guma naprawdę, ten ster naprawdę robi robotę fajną. Teraz napompujemy kil, zobaczymy, jak to będzie wyglądać z napompowanym kilem. Zobaczycie różnicę.
Tak wygląda z napompowanym kilem. Podłoga się usztywniła jeszcze bardziej, więc jeszcze stabilnie będzie pływać. A od spodu wygląda to tak. No, teraz widać ten wybrzuszenie. I to naprawdę daje dużą robotę. Tak, tutaj sobie zrobiłem nogi własnej roboty. Po prostu z profili. Z profili ze, ze, ze stali czarnej, po prostu jest pomalowane. Dospawałem te kawałek rurki, zrobiłem, kupiłem koła. One są, mają takie łożyska giełkowe w środku. Zabezpieczenie, rurka. Kółeczko nam się fajnie kręci. Są z drugiej strony, tutaj motylki, żeby szybciej było to montować. Tutaj oczywiście też są profile, prowadnice są przykręcone tutaj do węży. Wszystko jest silikonem jeszcze zrobione, żeby woda w razie W się nie, nie dostawała. No i w sumie sprawdźmy, jak to będzie. Tak wygląda złożony ponton już z założonym silnikiem na tych zmontowanych kołach. Fajnie się ten silnik zakłada. Myślę, że będzie się też fajnie ściągać.
I można tutaj będzie sobie wszystkie manele nakładać i po prostu podjechać sobie pod samą wodę i się zwodować. Jak się gdzieś na przykład rozkładamy, kilkadziesiąt metrów gdzieś jest do wody, nie ma jak pod samą wodę podjechać, więc można się przy aucie napompować, rozłożyć wszystkie manele, silnik zamontować i sobie podjechać po prostu pod samą wodę i się zwodować. Teraz zobaczymy, przejedziemy się, tam jeszcze nie jeździłem z silnikiem, zobaczymy, jak to będzie szło. Czy jest ciężko, czy lekko. No, powiem wam, że całkiem fajnie. Silnik przeważa tam tamtą stronę, więc tutaj lekko się, nie jest ciężko, naprawdę niewiele siły potrzeba, żeby to i podnieść, i ciągnąć. Tu jest nierówne podłoże, więc przetestujemy od razu, jak to będzie szło. Powiem wam, fajnie idzie, lekko. Super sprawa. Wreszcie będzie można się rozkładać. Wszystkie te manele powrzucać. Wędki, przynęty. I będzie można podpłynąć pod samą wodę i sobie fajnie, się fajnie zwodować. Naprawdę super sprawa. Wszystkim polecam. Silnik jest ciężki, bo waży coś około trzydziestu czy prawie czterdzieści kilo, więc fajnie się to będzie sprawdzać. Polecam wszystkim. Teraz spróbujemy silnik rozmontować. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, spróbujemy teraz silnik ściągnąć.